Lokomotywa NOHAB, napęd sześcioosiowa, napęd gumkowy, typowy gumkowy na gumki. Po naprawie była u Daniela. Tutaj trochę zostało części dodanych, które brakowało, braki były. Także NOHAB, fajna lokomotywa, bardzo mi się spodobała. Jest... Zobaczymy jazdę i powiem, że z odpadów została zrobiona lokomotywa. Z części jest na chodzie gumkowiec sześcioosiowy. Mamy też oświetlony. Także przyjdzie na swoją kolej, to będzie pokazano z wagonami. Pokazano ten NOHAB. Także bardzo fajnie się prezentuje. I we flocie mam lokomotywę sześcioosiową NOHAB PIKO. Fajna lokomotywa.